Potężny konflikt i pojedynek między dwoma największymi streamerami z anarchii, ale o co dokładnie poszło? Cyborg dodała film wyjaśniający jej trudną sytuację i to, z czym się zmaga oraz przez co przechodzi. A Dexsi wreszcie podał konkretną datę, kiedy pokaże twarz. Oraz krótko o Nieśmiesznym, który znowu odjebał. To i wiele więcej już za moment. Ja was serdecznie witam w kolejnym materiale newsowym na tym kanale i powiem tak.
Ja cię widzę.
Dalej nie subskrybujesz, nie lajkujesz, a w końcu chcesz być na bieżąco. Także mordko, wiesz co robić, a my już przejdźmy do pierwszego tematu. Natomiast moment, moment. Już ten piątek, czyli osiemnastego października o dziewiętnastej startuje CubeHard kropka net, nowoczesny serwer survival na wersji jeden kropka dwadzieścia jeden. Jeśli szukasz pełnej wrażeń przygody w Minecraft, zupełnie odmiennej i niespotykanej, to miejsce totalnie dla ciebie. Serwer działa już od ponad czterech lat, więc ekipa wie, jak dostarczyć niesamowite wrażenia i wyciągnąć zwykłą, nudną rozgrywkę na totalnie inny poziom. Generatory, a w tym kopanie na A F K, czego nie było nigdzie indziej na serwerach. Klasy, system nokautów. Znajdziesz tam wszystko, czego potrzebujesz, żeby przeżyć i rozwijać swoją postać. Uproszczone mechaniki jak stół alchemiczny sprawiają, że gra staje się jeszcze bardziej przystępna, ale to tylko początek. Na CubeHard czekają na ciebie epickie eventy, walka ze smokiem, mrocznym szkieletem, zrzuty, giganty i wiele, wiele więcej. A jeśli to za mało, możesz wspólnie z przyjaciółmi podbijać lochy i wyzywać inne gildie na wojny. Toczcie bitwy w normalnym świecie i podbijajcie ranking serwera. Jest tutaj bardzo rozbudowany system wojen gildii, którego nigdzie nie widziałeś. CubeHard to także najbardziej rozbudowany wizualnie serwer w Polsce. Ponad sto skórek do przedmiotów i mnóstwo niesamowitych efektów sprawiają, że każda rozgrywka jest po prostu wyjątkowa. Dodaj CubeHard kropka net do swojej listy serwerów już teraz i dołącz do nas na Discordzie serwera. Czeka tam na ciebie szczegółowa prezentacja serwera oraz wszystkie smaczki, które znajdziesz w grze. Nie możecie tam zabraknąć. A zaczniemy sobie nietypowo, ponieważ od współpracy, jakiej podjęły się niektóre polskie serwery. Kiedyś hen hen w newsach wspominałem wam o tym, że współpracę z jednym z bardziej popularnych klientów w Polsce, czyli z Feather Klientem, nawiązał Minestar. W tym momencie dołączyły również do Minestara inne serwery i również nawiązały one ową współpracę z tym właśnie klientem. Mam tutaj na myśli T K M C, R G M C, FlameHuba czy ClearMC. Także w momencie, kiedy odpalacie sobie owego klienta, macie serwery partnerów i tam nasze polskie serwery się znajdują. Jest to naprawdę duża współpraca, dlatego myślę, że warto tutaj o tym powiedzieć, bo akurat ten klient premium jest serio oblegany. I to odwieczne pytanie, Feather czy Lunar? A ty? Co byś wybrał? No dobra, coś czego również się nie spodziewaliście pewnie, to po ponadrocznej przerwie powrót na główny kanał Wschodzika. Wschoda możecie kojarzyć między innymi z Drop S M P, na którym grałem razem z nim w teamie. I oczywiście powiecie mi zaraz, że przecież Wschodzik był aktywny na swoim drugim kanale, oczywiście, ale swój główny kanał, przez który myślę większość osób go znała i znalazła, pozostawał bez żadnej aktywności. A tu proszę, ostatnio odcinek z przetrwania dwudziestu czterech godzin w Minecraft Apokalipsa. Ogólnie fajny, ciekawy post-apo motyw z fabułką. No i generalnie myślę, że na pewno do jakiejś niszy to trafi. A jeżeli jesteśmy już przy seriach fabularyzowanych, to nie mógłbym nie powiedzieć o nowościach związanych z Emberwoodem. Dostaliśmy bowiem dwa bardzo ciekawe filmy, jeden od Mantisa, a drugi od Darekku. Także są to kolejne filmy według harmonogramu, który ostatnio wam pokazywałem. Jeżeli chodzi o mój komentarz co do tych filmów, mogliście to zobaczyć na moim live'ie, ponieważ wspólnie z wami przez cztery godziny oglądałem te dwa filmy i razem analizowaliśmy sobie te produkcje. Na live'y serdecznie zapraszam. To, co natomiast zauważyliście wy, jak i również ja, o czym warto tutaj powiedzieć, to fakt, że pojawiło się naprawdę mało nowych wątków, przynajmniej jeżeli chodzi o film Mantisa. W gruncie rzeczy jego film to było zebranie historii, które widzieliśmy już z innych perspektyw i lekkie dopowiedzenie na koniec kolejnych elementów. Co natomiast ciekawe odnośnie Emberwooda, w odcinku Dareka pojawił się kolejny członek, który miał bardzo krótki żywot, jeżeli chodzi o Emberwooda, a mianowicie Blanki. Tak, chłop wystąpił w jednym wątku i jak to napisał między innymi jeden z członków Emberwood, czyli Todo, pierwszym i ostatnim. O co tam chodziło? Generalnie z tego, co napisał sam Mantis, to sprawa wygląda tak, że między projektem Emberwood a Blankim nie ma żadnej dramy, ani afery, tylko generalnie Blanki nie miał czasu na grę i odszedł z projektu, co Blanki również skomentował i napisał taką oto wiadomość. I z tego, co pisze, będziemy mogli go zobaczyć dopiero w następne wakacje. Film Dareka natomiast w tym momencie zasługuje i otrzymuje ode mnie order Baśki, ponieważ montaż tego gościa jest na innym poziomie i naprawdę warto go tutaj docenić. Bardzo się stara, widać, że mu zależy, a ja na takie rzeczy zwracam uwagę i wiem, że również chcieliście, nawet podczas tego live'a, by taki order otrzymał. Kończąc już temat Emberwooda, na ich Discordzie pojawiła się również wzmianka o tym, że trwa konkurs, widzowie w postaci fanartów wysyłali przedmioty customowe, które chcieliby zobaczyć na Emberwoodzie, no i oczywiście najciekawsze i najlepsze propozycje zostaną wybrane i dodane do rozgrywki. Ja również wysłałem takowy przedmiot. Spośród tych wszystkich innych ciekawych propozycji uważam, że moja jest najciekawsza. Jest to totem totalnego szefika i dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć taki przedmiot na Emberwoodzie. Albo cpotworka, no, kto wie. Dobra, słuchajcie, zostawmy już ten Emberwood i te fabularyzowane filmy. Przejdźmy teraz do tematu Blueda, który to nieoczekiwanie wrócił już na swój główny kanał i zaczął serię z Minecraft Survival ze swoim kumplem Dadziem. Fajny, luźny vibik, filmy z czystego survivalu, dodatkowo urozmaicone częstymi live'ami. Jestem ciekaw, jak widownia Blueda to przyjmie i czy nie będą cały czas mu pisali Blued, ale kiedy Bedwars, bo sam również przez takie coś przechodziłem kiedyś, ale dobrze widzieć go ponownie na głównym kanale i do tego z serią, przy której widać, że dobrze się bawi. No dobra, cpotwór, ale jakbyś w newsach nie powiedział o osiągnięciach polskich twórców, jeżeli chodzi o subskrypcje, to co to by były za newsy? Ja was w pełni rozumiem. I przytoczymy tutaj dwa ciekawe posty z kart społeczności. Powiemy o Zeftisie, który wbił siedemdziesiąt pięć tysięcy subskrybentów. Serdeczne gratulacje. Każdy dąży do przycisku. Oraz muszę tutaj powiedzieć również o Stefanie z ekipy El Cartel, który to owe sto tysięcy już wbił, czym również nie omieszkał pochwalić się na swojej karcie społeczności. Widać, że chłopakom z ekipy El Cartel naprawdę dobrze idzie i ich liczby są coraz większe, poprzez shortsy, które bardzo mocno się ostatnio wiralują. Cały czas każdy członek z ich ekipy otrzymuje naprawdę duże wzrosty. Do tego, co ciekawe, Stefan rozszerzył również format shortsów na dłuższy film, również w takiej zabawnej konwencji, na zasadzie, że jak nie znasz odpowiedzi, to wpadasz do lawy wraz z całą ich ekipą. Także dla fanów ich shortsów jest to na pewno gigagratka i w sumie z tego, co widzę, to właśnie ekipa El Cartel najlepiej zaklimatyzowała ten trend z telepatią i z tymi różnymi minigierkami shortsowymi, które robiła za granicą ekipa Chipikla i póki nie przekraczają pewnych granic, <laughs> Tak, chodzi mi o ten post Jam jest Jakuba, to naprawdę miło jest tutaj o tym wspominać. No dobra, jak już jesteśmy przy Jam jest Jakubie, to spokojnie, nie chodzi stricte o niego, ale musiałem jakoś nawiązać do następnego newsa, mianowicie do Kapilota, który to został w ostrych słowach wyjaśniony przez Szerego, czyli innego mniejszego youtubera, którego część z was na pewno dobrze zna, bo przewijał się na wielu różnych nagrywkach i występował u wielu różnych youtuberów. Na swojej karcie społeczności w ostrych słowach skomentował on najnowszy film Kapilota, który jest skopiowany i widać, że totalnie Szeremu się to nie spodobało. I korzystając z tego, że mam kontakt do Jam jest Jakuba, czyli tak naprawdę można powiedzieć głowy N jeden Teamu, spytałem, jak zapatruje się na to, co zrobił Kapilot. No bo ostatnio jeszcze cisnął przecież po ludziach kopiujących treści. Jakub skwitował, że Kapilotowi się odkleiło i że za niego przeprasza. Także bardzo krótko i dosyć wymownie. A jeżeli jesteśmy już przy skopiowanych treściach, niebieski Divi, czyli nasz niesamowity Fomi, dodał kolejny odcinek na swój drugi kanał, który również zapierdolił. Dokładnie tak. Jakbyście mieli obstawiać, czy youtuber Fomi na swój drugi kanał wrzuci odcinek swój, czy zajebany, to uwierzcie mi, że odpowiedź jest tylko jedna, ponieważ, <laughs> ponieważ jest to kolejny film z serii Wezmę pomysł z zagranicy i zrobię dokładnie tak samo. I żeby każdy zrozumiał, nie mam nic do tego, że Fomi czerpie inspiracje czy pomysły z zagranicy, ale wkurwia mnie, że robi to tak samo jak youtuberzy za granicą, tym bardziej mniejsze kanały od niego. Rozumiecie to? Film sto złotych za każdą godzinę, którą przetrwasz, ma jeden do jeden zajebaną miniaturkę ze zmienionym tylko skinem oraz dokładnie tak samo wyglądające wyzwania, co u youtubera, od którego wziął to Mateusz, czyli od mniejszego kanału Snappy.
These are ten players, and this is a giant sweeper. Oh! Over the nine challenges in this video, you get one hundred dollars every hour you survive.
To, co widzicie, to dziesięciu youtuberów, którzy walczą o przetrwanie, a jeśli któryś z nich się pomyli i spadnie, zostaje wyeliminowany, a kto ostatni przeżyje wszystkie dziewięć rund, wygrywa tysiąc złotych.
Co więcej, jest to odcinek sponsorowany, rozumiecie? Fomi miał na tym odcinku sponsora i na odcinku, który podwalił od innego gościa, dostał jeszcze kupę kasy. Chore. Serio? I mówię tutaj na newsach znowu o tym, dlatego, że przy każdej takiej sytuacji zasypujecie mnie ticketami na Discordzie i bardzo chcecie, żebym o tym wspominał. Więc mówię, ale powoli przestaję mieć nadzieję, że do Mateusza coś dotrze i że ten chłop wreszcie zrozumie, że można się zainspirować na YouTubie, można wziąć od kogoś pomysł, ale nie robić tego tak samo. Chłopie, czy naprawdę jesteś aż tak ograniczony umysłowo, że nie możesz nic pozmieniać, zrobić na swój sposób? Straszne to jest, w jaką stronę polski minecraftowy YouTube idzie, przynajmniej na niektórych kanałach. Kolejny film, który również jest zainspirowany z zagranicy, pojawił się na kanale Wilo, również był hucznie zapowiadany jako niesamowity, kozacki odcinek, wiła wiła. I tak, jest to kolejny film zainspirowany, tym razem Sipoverem i z tego, co widziałem akurat u Wilo, niektóre rzeczy są pozmieniane, ale dalej są również elementy totalnie niezmienione, wyglądające zupełnie tak samo. I oczywiście nie jest to level Fomiego, nie chciałbym tutaj Wila przyrównywać do poziomu Fomiego, bo daleko mu do tego, ale również uważam, że na przykład patrząc na produkcję Wila, stać go na więcej i stać go na to, by zrobić coś nie wyglądającego tak samo jak u innych zagranicznych youtuberów. Serio? Trzymam kciuki. A wiem, że Wilo jest kumatym gościem, śledzi moje newsy, więc mam nadzieję, że chociaż do niego to dotrze. No dobra, Potwór, ale na początku powiedziałeś nam, że wreszcie znamy datę, kiedy Dexsi pokaże twarz. Dokładnie, mordko. Dexsi opublikował bowiem post na karcie społeczności, w którym sam nam to ujawnił i oficjalnie napisał, że dziewiętnastego października pokazuje swoją twarz. Jest to chyba jeden z najbardziej wyczekiwanych face reveali i teraz skłamałbym, gdybym powiedział wam, że ja Dexiego twarzy nie widziałem, ponieważ teraz słuchajcie, opowiem wam śmieszną sytuację, która miała miejsce. Pewnego razu, jadąc na uczelnię, bo tak, studiuję, kiedy wsiadałem do autobusu, na przystanku podszedł do mnie jakiś chłopaczek i spytał się, czy ja to Cpotwór. Ja mówię, że tak, po czym on mówi, no, a ja to Dexsi. I serio to był Dexsi, więc giga śmieszna sytuacja i no co mogę powiedzieć. Ogólnie Dexsi dodawał również parę Insta Stories, na których jeszcze bardziej hypował ten temat. I jestem ciekaw, jak w sumie jego widownia zareaguje na pokazanie twarzy.
Skibidi Sigma Pomni, Digital Fortnite Chamba, Free Giga Chat Riz.
Czy będzie przyjęty bardzo krytycznie, tak jak był przyjęty na przykład Dream, czy totalnie na luzie. Oraz jak będą wyglądały jego filmy, kiedy pokaże już wreszcie twarz, czy coś się zmieni. Czas pokaże, na pewno będę was o tym informował. No dobrze, warto również powiedzieć tutaj o bardzo poważnym temacie, a mianowicie o filmie youtuberki Cyborg. Jeżeli ktoś nie wie, kim jest ta youtuberka, jest to naprawdę dobrze znana animatorka, która od jakiegoś czasu zmaga się z bardzo przykrą chorobą i ma nadwrażliwość słuchową. Ze względu na jej chorobę, cały film, co się z nią działo przez ostatni rok, jest bez dźwięku, co jest raczej zrozumiałe. YouTuberka wyjaśnia w nim, co się wydarzyło, na czym polega jej choroba, czyli te szumy uszne, cała nadwrażliwość słuchowa, którą posiada. I szczerze, myślę, że nie da się tego inaczej powiedzieć, ta dziewczyna ma naprawdę przesrane. Jej stan z uszami cały czas się pogarsza, słyszy jakieś różne dziwne dźwięki, których, jak sama mówi, jest piętnaście w jej głowie. I nie są to takie przyjemne dźwięki, które chcielibyście słuchać, tylko piski, gwizdy, syczenia, dźwięki telewizora, warkot silnika, no posrane. Natomiast to, co jest najgorsze, to fakt, że dziewczyna nie może normalnie funkcjonować, czy wyjść sobie z domu, bo wszystko słyszy dziesięć razy głośniej niż inni ludzie. Jest to naprawdę przerażające i serio, jest to przykra sytuacja, tym bardziej, że na pytanie co dalej, Cyborg odpowiada, że nie wie i na razie stara się przeżyć i być może kiedyś zdecyduje się na zabieg, w wyniku którego na stałe straci swój słuch, żeby jakkolwiek móc w ogóle wrócić do życia. Dlatego pamiętajcie, dbajcie o swoje uszy, nie mają one bowiem zdolności regeneracji komórek włosowatych i macie je tylko jedne, bo nadmierna ich eksploatacja może mieć naprawdę opłakane skutki. Słuchajcie, jeżeli chcecie pomóc jakkolwiek Cyborg, to zachęcam was, żebyście weszli w pierwszy link w opisie na stronkę Buy Coffee i tam możecie postawić przysłowiową kawę Cyborg. Myślę, że warto tutaj to zostawić i o tym wspomnieć. Ja trzymam kciuki za Cyborg i naprawdę, pomimo tak ciężkiej sytuacji, życzę jej wszystkiego dobrego. Oczywiście poruszam temat Cyborg nie dlatego, że chcę się nachapać wyświetleń, tylko jestem kanałem newsowym i oczekujecie ode mnie, bym poruszał informacje, które was mogą zaciekawić i sami naprawdę licznie prosiliście mnie, bym również jej sprawę i ten problem nagłośnił. Co do natomiast tego, co zrobił Nieśmieszny, to jest to po prostu już dla mnie chore. Nie wiem, jak zjebanym trzeba być, by wstawić newsa o tej informacji z taką grafiką. Serio, czy naprawdę sytuacja z Łukaszem Demonem nic cię gościu nie nauczyła? To jest już naprawdę żałosne. Do tego chłopa cały czas nic nie dociera i bardzo dobrze podsumował cię Kiebab, czyli inny animator, na swoich Insta Stories, jak niepoważną osobą jesteś. Oczywiście miniatura w tym momencie jest już zmieniona, a w sekcji komentarzy Nagle pojawiła się wzmianka, że wszystkie pieniądze z filmu zostaną przekazane na cele charytatywne, ale jak trafnie również Kebab zauważył, jest to po prostu wycieranie sobie mordy. Dostałeś, gościu, słuszny opierdol od ludzi. Sama Cyborg napisała, że to, co robisz, jest mocno zjebane. I powiem tak, żeby tego było mało, chłop otworzył sobie jeszcze nowy kanał, na którym ponownie podpierdala filmy oraz główną postać z innego zagranicznego kanału o nazwie Chains F R. Od moich ostatnich odcinków o Nieśmiesznym minęło około dziewięciu miesięcy. Przez te dziewięć miesięcy ten pierdolony czosnek nie wyciągnął żadnej lekcji i nic do niego nie dotarło. Naprawdę nie wiem, co trzeba mieć w bani, by nie dostrzegać tych błędów, które cały czas nagminnie popełnia. Może nie chcesz ich widzieć i może totalnie w dupie masz, co publikujesz w tym internecie i jak to jest przez ludzi odbierane. Masakra. Tyle mam do powiedzenia. Szkoda strzępić ryja. A my przejdźmy do ostatniego tematu, a mianowicie konfliktu oraz pojedynku między S-em a Trąbą Powietrzną, czyli dwoma największymi streamerami na lifestyle'u na Anarchii G G. Myślę, że obydwu panów nie muszę wam jakoś bardziej przedstawiać, dobrze ich znacie. A konflikt o miano tego top jeden gracza, jeżeli chodzi o youtuberów na Anarchii, trwa między nimi od samego momentu pojawienia się S-a w przestrzeni medialnej. Trąba, mając koronę, czuje się niepokonany i przepotężny.
Sądzisz? O jakiej sytuacji cpotworek? <laughs> No co ty, co ty potworek piszesz? Jak mi streama potworek laguje co chwila.
S natomiast cały czas dogryza mu i depcze po piętach.
Mamy siłkę dwójkę, Reza trójkę z korony, a i tak nie chcecie być podziemia. Ej, trąba! Chodź do podziem! T P A D S, widzę, idź do trąby T P A S, mu się.
I chłopaki naprawdę mówią o sobie w gorzkich słowach, sami posłuchajcie.
dziewiętnaście bomb wziął? O, on wziął deku dziewiętnaście bomb i sześć staków pereł? Ale on jest k***a obsrany, nie? On jest tak, no to jest tak chore.
Stale również zaogniają ten konflikt.
Nie, nie, on ma, <laughs> on ma koronę i wziął deku weaknessy.
Mówi, żeby cię pokonał? Dobra. On ma Excalibur pięćdziesiąt osiem, uważa, że to jest chyba lepsze od Korony, więc jak najbardziej możemy, nie? T P S. Czekajcie, nastukamy go.
No i generalnie żaden z nich nie chce przyznać, że jest słabszy od drugiego. Widzowie mają swoje na ten temat zdanie, natomiast wreszcie doczekaliśmy się ich pojedynku. I teraz tak, pewnie liczycie tutaj, że ten pojedynek był niesamowicie ekscytujący, z koroną, z jakimiś najlepszymi mieczami w ogóle i w ogóle. Nie, serio, przez trzydzieści minut nie mogli się dogadać, jakie itemy wziąć oraz jeden mówił: o Boże, ty masz spodenki plus siedem, a ja mam spodenki plus sześć, no jak przegram, to wszystko będzie wina tego. Albo jakieś tam różne inne duperele, generalnie strasznie to przeciągali.
To możesz to z pięć dwójkę netherite'ową brachu? I bez weaknessów.
Ale to masz pięć cztery w sumie. No to hitnij mnie po prostu, sprawdźmy hita po prostu.
Chodź, chodź.
Kiedy finalnie doszło do owego pojedynku, S stwierdził, że będzie bawił się z Trąbą i bił go na F pięć. Trąba natomiast praktycznie od początku pojedynku dostał od widzów jakieś klucze, przez co miał na środku ekranu jebitny napis ukośnik odbierz i mówił, że utrudnia mu to strasznie pojedynek. No i finalnie widzowie myślę, że wytypowali zwycięzcę, natomiast ową walkę wygrał Trąba, bo tak jak wam wspominałem, <laughs> S bił się z nim Przez większość walki na F pięć. Dajcie znać, kto wy uważacie, że tak naprawdę wygrał ten pojedynek i kto jest lepszym graczem, trąba powietrzna czy E podłoga podłoga S. Napisz w komentarzu oraz uzasadnij, dlaczego tak uważasz. Jestem bardzo ciekaw, co napiszecie, a ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Wszystkiego dobrego, cześć, pa!